Cześć kochani, co tam u Was słychać? Dawajcie znać, jak tam u Was minął weekend. Witam Was ponownie w poniedziałek po południu. Moi drodzy, na dzisiaj przygotowałem Wam takie oto zdrapeczki. Cztery, ale za to jedna taka konkretniejsza, świąteczne odliczanie. No jak widzicie, mamy bonus siedem w dwóch wersjach kolorystycznych. Także fajnie zobaczymy, który się okaże lepszy, albo obydwa. Może będą fajne, a może obydwa będą złe. Tego się dowiemy. No i ekstra pensja. Kochani, no co? Zapraszam Was na draping. Tak jak to zawsze u mnie. Trzymajcie mocno kciuki. Kto trzyma kciuki, zostawia łapeczki w górze. No i życzę Wam, kochani, miłego oglądania, a przede wszystkim miłego tygodnia, żeby ten tydzień, który się właśnie rozpoczął, był dla Was szczęśliwy, udany i tak dalej, i tak dalej, czyli same miłe rzeczy. <laughs> Kochani, zaczynamy, drapiemy. Dzięki w ogóle, że jesteście, że wpadacie do mnie. No mówię, u mnie ciężej z czasem, ale nagrywam jak tylko mogę, jak tylko czas na to pozwoli. Chwila. Właśnie wpadłem po pracy, mówię szybko lecę robić Wam draping. Moi drodzy, szesnaście, sześć, dziewięć oraz piętnaście są to nasze wygrywające liczby. Numer zdrapki to dwadzieścia jeden. Także za momencik się dowiemy, czy numer zdrapki dwadzieścia jeden będzie dla nas szczęśliwy. dwadzieścia cztery, osiemnaście, czwóreczka. No na razie nie widzę. U mnie pogoda bardzo ładna, a jak u Was? Piszcie, piszcie, piszcie. trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, no i moi drodzy, i siódemka, czyli oboczek. No wychodzi na to, że niestety, ale jest pusto. Kochani, kolejna zdrapeczka, no to już będzie bonus siedem. Bonus siedem, taki piękny niebieski. No i szukamy oczywiście siódemki, bądź też pliku. Co ja tu odwaliłem? A, no właśnie. <laughs> Kochani, jeszcze siódemki nie miałem w bonus siedem, także może się pojawi w końcu, co? Ale ta kawa też jest mylna. Myślałem, że tu będzie normalnie plik. A tu niestety kawa. Ananas, narty. No jeszcze, jeszcze nie czas na narty. Arbuz, no arbuza wcinać, żeby was nawadniał, kochani. Idziemy dalej. Palemka. Wakacji pod palmami wam życzę. Dobra, chmury, biedroneczka, korona i piłka. No i moi drodzy, zbliżamy się do końca zdrapki. I mamy tak, awokado, rower, Kochani, wiśnie, podkowa, karta do nasa, tam czeka kiełbasa. <laughs> I moi drodzy, i kwiat. Kwiat dla wszystkich pań, taki, no niestety, zdrapkowy, ale wszystkim kobietkom, które oglądają, przesyłam tego kwiatuszka. Moi drodzy, teraz już wersja pomarańczowa zdrapki bonus siedem. Także zaczynamy i drapiemy. No, zobaczymy. Fajnie jakby coś było. Moi drodzy, jest siódemka wymarzona. Jest siódemka wymarzona, także mamy dwadzieścia złotych na pewno. No bo siódemka nam mnoży wygraną, także rewelacyjnie. Fajnie, bonus siedem w wersji takiej pomarańczowej, jak widzicie, okazuje się dla nas szczęśliwy. Także co, szukamy dalej kolejnych wygranych, oby się pojawiły. Chmury, dobra, ale jest siódemka, jest dobrze. Jest przyjemnie, słoneczko, tak jest, słoneczko świeci. Na dworzu, na dworze. Szukamy dalej, ananas. Dalej mamy klips. Dalej, kochani, mamy diament. Plecak. Kochani, jest kolejna wygrana, jest plik, także rewelacja. Bardzo się cieszę. Super. Cytryna, korona, wiśnie, balsam, no i moi drodzy, perła oraz, oraz palma. No dobra, mamy w sumie dwie wygrane, z czego jedna nam mnoży. No dobra, no to co? trzy, dwa, jeden i zaczynamy, sprawdzamy. Pod siódemeczką mamy, moi drodzy, mamy dziesięć złotych, ale razy dwa, czyli dwadzieścia złotych. No i kochani, teraz czas na plik, a w pliku mamy też dyszkę, czyli w zdrapce bonus siedem wygrywamy trzydzieści złotych. Fajnie, przyjemnie, elegancio. Sprawdzę jeszcze sobie tylko na legendzie, no ale na pewno musi być taka wygrana, no wszystko się zgadza, trzydzieści złotych trafia do nas, także fajnie. Moi drodzy, jeszcze jakby świąteczne odliczanie dało nam chociażby zwrocik, to będziemy na plusiku, ale małym, ale na plusiku. Kochani, zaczynamy, zaczynamy. Przybliżę Wam, żebyście jak najlepiej widzieli. Zaczynamy świąteczne odliczanie z numerem trzecim. Także, no, numer trzeci może się nam tutaj dzisiaj popisać. No i szukamy. Póki co jest kula, dwójeczka, kominek, trójeczka, aniołek. My szukamy, kochani, prezentów. Fajnie, jakby się pojawił nam prezent w tej zdrapeczce. No ale zobaczymy. Zobaczymy, co dzisiejszy świąteczno-odliczaniowy los dla nas przygotował. <laughs> Szyszki. Dalej. Dalej mamy kartkę. Ósemka była, no to teraz dziewiątka. W dziewiątce są sople. Dziewiątka, a no to dziesiątka. Dziesiątka lizak. Jedenastka. W jedenastce świeca, dwunastka. Kożuch, trzynacha, piernik, czternastka, kochani, mamy reniferka, piętnastka, mamy skrzaciora. Lecimy dalej, kochani, lecimy dalej. Mamy szesnastka ciuchcia, siedemnastka czapeczka, osiemnastka dzwonek, dziewiętnastka stroik, dwudziestka, moi drodzy, mamy skarpetę. No i zbliżamy się do końca. Zostały nam jeszcze raz, dwa, trzy, cztery pola do zdrapania. No to drapiemy, szukamy. Choineczka. dwadzieścia dwa, kochani, mamy. Rękawice dwadzieścia trzy. Sanie. No i moi drodzy, ostatnia szansa na wygraną wisi na choince. I ciekawe, czy przy choince, pod choinką będą prezenty. Ale moi drodzy, niestety trąba. <laughs> Także zdrapka trąba, niestety nie ma wygranej. S R D. Także moi drodzy, no niestety tu się nie udało, ale bonus siedem troszeczkę ratuje nam nasze cztery litery. Bo bonus siedem spisał się dzisiaj bardzo dobrze. Jest siódemka i jest plik, także jest git. Moi drodzy, teraz już się będę z wami żegnał. Życzę wam miłego popołudnia. Dziękuję wam za oglądanie. Jak ktoś nowy na kanale, zachęcam do subskrypcji. No i do następnego. Na razie, hej, cześć. Pa, pa.